Dzisiaj uroczystość świętego Wojciecha, męczennika. Wielu dzisiaj próbuje Kościół naprawiać, mówić, jaki ma być ten Kościół, jak powinniśmy postępować, co powinni, jak powinniśmy się zachowywać. Ale tak naprawdę czego ten Kościół dzisiaj potrzebuje? Potrzebuje naszego świadectwa, naszej miłości do siebie nawzajem, naszej troski o siebie, naszej uczciwości względem siebie, naszej troski. Tego potrzebujemy wszyscy, bo wszyscy jesteśmy Kościołem, tymi, których zaprosił Chrystus do wspólnoty z sobą. Dlatego dbajmy o siebie, kochajmy się i bądźmy dla siebie świadkami. Czyli pokazujmy, że Bóg jest dla nas ważny, że wiara jest dla nas ważna, że chcemy dla niej oddawać swoje życie, chcemy pokazywać innym ją swoim życiem. Dobrego.